Cześć, z tej strony Lakota Joe i witam was w kolejnym filmie na moim kanale z serii Zagrajmy w Far Cry 5 salon gier. W dzisiejszym filmie zagramy sobie na kolejnej mapie Far Cry 2. Jeszcze i tutaj trochę mamy do ogrania. I tym razem może wybierzmy sobie właśnie polowanie na nagrodę UFL Town, może to. Zobaczmy sobie, jaki tutaj będziemy mieli zestaw sprzętu. Paul Ferenc the Jackal. Jackal to był główny antagonista w dwójce właśnie. Prosper Kouassi to była jedna z osób tam fabularnych. Josip Idromeno to też taka postać tam była. A Paul Ferenc to był chyba jeden z najemników, którego żeśmy się wcielali, to już wiem chyba. Tylko tutaj wezmę. Jaki tutaj wezmę zestaw. A tak w ogóle ja tak wczoraj czytałem już, jak wspominałem tak sobie właśnie dwójkę. No to tak właśnie czytałem, że w tym roku mają, jeżeli nie wyjść, no to już zostać zapowiedziane kolejne odsłony i Assassin's Creed'a, i Far Cry'a właśnie. <clears throat> Dla mnie to jak najbardziej jest dobra wiadomość, ponieważ już bardzo długo czekam na nowego Far Cry'a. A wybierzmy sobie może się tego może tutaj Jackala wezmę. Fajny sprzęt. To jest pistolet The Eagle, Spas, wytłumiony spas. O, weźmy od razu amunicję, bo widzę, że mało mam. Dobra. A tutaj co jeszcze leży? Wow, ale fajna Afryka, naprawdę. Jak już tak zacząłem mówić właśnie o tym nowym Far Cry'u, to ja tak się wręcz po cichu modlę, żeby to był Far Cry. Wolałbym na początek zostać w ukryciu. Że to jest właśnie taki Far Cry, który będzie znowu osadzony w Afryce, tak samo jak dwójka. Choć osobiście mnie generalnie Afryka nie bardzo interesuje. To jednak miło by było zaś takie coś zobaczyć, bo to się naprawdę w konwencję Far Cry'a dosyć tak zapisuje, że walka człowieka, samotna walka człowieka gdzieś tam w dziczy. Trochę to nawet przypomina człowiekowi od razu te jądro ciemności. Tu jest dużo tych gości, kurde. Myślę, jak to zacząć. Chyba najpierw będziemy się skradać, słuchajcie. Patrzcie, to są kultyści. Nie wiedziałem, że kult ma ten, swoje wtyki nawet w tym, w Afryce. A teraz tego typka zdjąłem, to teraz będę tutaj łazić. Patrzeć, co tu się dzieje. To ja ich ominę. Jak oni się skupili tutaj w tym jednym miejscu, to ja ich może na razie ominę. Tam opuszczam. Raczej robię tak, żeby tę misję dobrze wykonać. Skoro oni się skupili w tym jednym miejscu, no to ja teraz zrobię w ten sposób, że przejdę tutaj i zdejmę tego z tą rakietnicą. To na pewno zrobię. Pierwsze, co zrobię, to na pewno to. O ile będzie się szło jakoś do niego dostać.
No jeszcze tutaj żaden z tych zestawów broni, jak żeśmy przeglądali na samym wstępie, to tam żaden z nich nie miał... O, to jest ten cel. Ciekawe, czy jego pójdzie... Kurwa, nie wiem, czy pójdzie go zabić.
I can bring a boar down in one shot.
To jest jego obstawa. Nie idzie doskoczyć do góry, szkoda. A, tędy się wchodzi na górę. Och, niedobrze się to ułożyło teraz. Bo oni zaś teraz wrócili tutaj, gdzie byli. A tutaj są dwa, poza tym dwa cele. O, część tej obstawy też będę musiał... Będzie trzeba ich pozabijać też. Nie tylko ten główny cel. Kurde, tutaj Afryka, a tutaj Wietkong. Tam jest jeszcze jeden snajper, kurde. No to ma tutaj koleś nie lada ochroniarzy. Można mu ich pozazdrościć. Nic to nam łatwo nie przyjdzie na pewno. Świetnie. Dokładnie tak chciałem zrobić. A, i chciałem... Ale nie chciałem wyrzucać kałasza. Chciałem na puste miejsce wyrzutnie rakiet. Kurde, potem będzie mi potrzebna, ale dobra, nic. A nie, mam jednak coś na działanie po cichu. Tę strzelbę tutaj mam wytłumioną. Dobrze, że aby tyle, dobra. Teraz oni się skupili na wnętrzu. Tu mnie ktoś ciągle widzi, ja nie wiem, kto to jest.
Keep your eyes peeled. Something ain't right.
Proszę, jeden cel zabity. Świetnie. A teraz gdzie jest ten drugi, bo go też miałem zaznaczyć. Tu jest ten drugi, bardzo blisko mnie. Dobra.
Where the hell are you hiding?
Nie, to nie był ten, to on jest na dole.
Whatever it is, it's still out there.
Proszę, zdjęci. Tyle się nachodziłem, nagadałem, a to tak łatwo przyszło, dobra. I teraz robimy wypad z tego terenu, to trzeba iść w tamtym kierunku. No już nawet nie wiem, czy się będzie opłacało ich zabijać, już raczej też nie. No chyba, że jacyś staną mi na drodze. Ale fajnie, że tak w ogóle te cele tutaj zeszły na jednego strzała, bo kiedyś jak grałem, no to tam było tak, że trzeba było jak do bossa jakiegoś strzelać. Tam nie było tak, że ten cel zszedł na jeden strzał. A ten pierwszy to musiał stać przy jakichś beczkach tam, bo tak to wybuchło, to tak jak to mniej więcej wygląda. Może jednak jeszcze jednego jakiś odstrzelę.
No już teraz trzeba będzie, ale dobra. No w sumie niepotrzebnie zacząłem z nim tam teraz, dobra. Niepotrzebnie, bo to już był prawie że ten. Prawie że byłem na miejscu. No fajna mapka. Nawet mi się podobała, więc tutaj wystawię ocenę, lubię to. Od razu. No tam była jeszcze jedna taka w tym stylu, no to w następnym odcinku też zagram taką. A więc każdemu, kto się to podobało, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.